Witam Was, dobry wieczór Wam. Człowiek do mnie zadzwonił na ten telefon i powiedział, że pies płacze mój, Pisze, pisze, Często. w klatce. Nie chcę tam być. On miał dobrze u mnie. No wypuszczaliśmy koledzy! On bał Teraz te... serce bolesne! Tak jak ja! On tam cierpi! I płacze! Łzyle sobie mu! A bierz jak nie przyzwyczai się! To nie, jak dziecko małe Do rodziny Ja tylko jego miałem Nie ma ani syna Ani nikogo Rodzina twoja poumierała, To To tak samo ten pies był tak Ta, jak to się mówi jak bardzo to osobą dla ciebie przed tak córkę, ci Córka się ode mnie! Tak powiedział człowiek. Nie mogę podać jego numeru z tego powodu, że jest rada. I nie mogę podawać takich numerów. Ale człowiek powiedział, złożyć do was apel, do ludzi takich, którzy idą za nami. I ja składam apel. Bardzo proszę z całego serca, z całej duszy. Pomóżcie! Odzyskać! Odzyskać nera! Bo to moje dziecko! To mój przyjaciel! Nie mogę mówić! Zakrywian! A łotry! Bandyty! Wykończyli! A on płacze, biedny piesek! Płacze! Piszcie. Piszcie tam. Bo tęskni. Bo tęskni za mną. I za mną, za majorem. <noise> nie mogę mówić, tylko zesieniu, jak u ja mnie, tak nie umiem. Pytam was, tych łotrów, które tak zrobili. Dlaczego my tak zrobiliście zebrany mnie? Dziecko moje! Mego syna! To ludzie się znęcają nad nami. Dlaczego wy się znęcacie się? Bo mapel do Meksykana! Dlaczego zlecę się nade mną? Ale ty nie krzycz! Będę krzyczę dla cały głos. Na zaśmy karło mnie wyciągnie. Będę. Nie będę zarabówić, będę bez głosu. Chcecie, żeby ja się wykończył? Tak jak pies! On był uruchał, bo to wielk był! Mieszaniec! I bardzo Was proszę, apel składam do Was. Za transport ja? On podsuwał. przy całego go. serca. 300 zł. musiałem zapłacić. Z całej duszy proszę Was. pomóżcie odzyskać Dera. Ja Was proszę. Błagam Was. Błagam Was. Z całego serca całej duszy. Nie zabijajcie mnie i nie zabijajcie psa Ja was proszę. Ja was proszę Łotrów. Czy tak panie rozkazuję? Nie. Posłuchajcie teraz mego głosu. Jaki mam Piękny głos. Ale ty nie krzycz. Bo ja nie mogę mówić już. Zaraz chyba dzisiaj odejdę. A pies za odejdzie. I będzie dwo, dwie pogrzeby. Dwa pogrzeby będzie. Nie i psa nera. Będziecie się cieszyć się. Radować się łotrze będziecie. Tak kochani moi. Będziecie się radować. Weselić się. Wam to jest radość. Wam to jest szczerość. Wam to jest uczciwość. Cieszą się. Chcecie zabić mnie. Zamijajcie. Wykańczajcie. Ja jestem gotowy na śmierć. Jestem przyszykowany. W każdej chwili. W każdej godzinie, minucie, sekundzie. Przyjedźcie oczy i zabijcie. Wybiliście okno. Dwa okna wybiliście. Teraz na mnie kolej przyszła. Będziecie się śmiać się, jak moje ciało będzie się palić. Takiego czegoś nie mów. A za mną będzie, koło mnie będzie leżeć piesek na żywy. Bo jego serce też nie wytrzyma. Jego serce też nie wytrzyma. Jak pies się przyzwyczai do jednego człowieka, tak jak małe dziecko. Wam opowiem historię, że że człowiek umarł, a właściciele pies przyszedł na grób bo psy są wierne dla właściciela. Tak jak dziecko małe. I ja proszę Was o pomoc. Oddajcie tego pszanera. Nie zabierajcie nie dla mnie więcej tego mego przyjaciela, tego człowieka. Ja tylko miałem jego, im się radowałem, im się cieszyłem. Odchodziłem do jego, Głasczyłem, dawałem jeść, dawałem wszystko, a wy, łotry, robiliście inaczej. Zabraliście mnie jego. Tak, zabraliście. Pytam was, dlaczego wy to zrobiliście? Pytam was. To ludzie to zrobili. Łotry wy jesteście, bandyci. Mordercy, kremapiłczy. Oddajcie mi Nera, mego przyjaciela. To dla mnie był przyjaciel. To dla mnie był przyjaciel. Najdroższy przyjaciel, najkochanszy, najmilejszy, najdroższy, najkochanszy. Nie, nie nabijajcie mnie. Nie zabijajcie nera. Ja jego kijem nie biłem. Niech powie Wojtek. Czy ja jego uderzyłem kiedyś kijem? Takiego czegoś nie było. Czy ja jego coś robiłem? Złego. A pies płacze. Po mnie. Po mnie płacze, Po mnie płacze, A ja powiem Jak go pro, prowadzili, to głowę, głowę spuścił, pogłaskałem, no i zabrali go. Ale nie zanurę pogłaskać! Kolejny odejść, pan odejść! Dalej, dalej! Ale nie krzyć, prze... Przepraszam bardzo, na ten temat to chciałem właśnie powiedzieć też, ale po prostu ty jak się nagrywa, to z tobą jest ciężkość nagrywać. No, dobrej nocy życzę Wam. Bojo.